Dzień dobry. Co tam u Państwa? Wszystko w porządku? Jak idzie kwarantanna? Nuda przyszła, czy jeszcze nie? Uczycie się polskiego? Mam nadzieję, że tak. Moi drodzy, rozmawiamy dalej i nie znamy, jak zapytać po polsku, jak sprawy, tak? Що там в тебе, tak? Що нового? To dzisiaj nauczymy się tego, jak zapytać, jak sprawy, що нового. No, zaczniemy. Proszę sobie otworzyć zeszyty i zapisywać te wyrazy. Zapytати, jak sprawy, można w kilka sposobów. Pierwszy, jak się masz? Jak się masz? Jeżeli mówimy oficjalnie, na przykład do osoby, którą nie znamy, jak się pani ma, tak? Jak się pani ma, można zapytać. Albo jak leci, jak leci. To już tak bardziej nieoficjalnie. Jak leci? Albo co u ciebie? Co u ciebie? Albo co słychać? I co można powiedzieć, kiedy pytają, co słychać, jak leci, tak? Można powiedzieć bardzo dobrze, дуже dobre, tak? Jak się masz, bardzo dobrze, fajnie, świetnie, czudowo, tak? Można powiedzieć tak sobie, źle, okropnie to żachliwo, okropnie, fatalnie. Można powiedzieć tak pozytywnie, wszystko w porządku, все w porządku. Można powiedzieć, co słychać, nic nowego, nic nowego, albo po staremu, po staremu. Więc proszę zapisać sobie te wyrazy i teraz spróbuję z Agatką porozmawiać, dobrze? No, a więc tak. Cześć! Cześć! Co tam u ciebie? Wszystko w porządku. A u ciebie? U mnie wszystko dobrze. Czuję się świetnie. Nastrój mam dobry. To cieszę się, koleżanko. Pa, pa. Pa. Zrozumieliście?
Czyli tak. Czuję się dobrze, tak? Można powiedzieć. I kiedy o tym o tak pozytywnie mówić, to mówimy tak. Bardzo dobrze, fajnie, świetnie, wszystko w porządku, tak? I tak neutralnie, tak, nie tak, nie siak, nic nowego, albo po staremu, tak? Tak. A kiedy mówimy, że negatywnie się czujemy, to mówimy źle, okropnie, fatalnie. Źle, okropnie, fatalnie. Tak? Moi drodzy, proszę nauczyć się tych wyrazów i postarać się porozmawiać sobie, poćwiczyć, powправлятися, так? Спробувати розмовляти, наприклад, з кимось, з батьками, з сестрою, з братом, так? Спробуйте запитати, jak leci, czy co słychać, cześć, co tam u ciebie, tak? Proszę spróbować. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pa! Pa, pa, pa!